Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na spacer po jednej z najbardziej intrygujących, ciekawych, tajemniczych dzielnic międzywojennego Białegostoku. Postaramy się dzisiaj odkryć przynajmniej część tych tajemnic, odpowiedzieć przynajmniej na część pytań. Będzie to efekt tego, co udało nam się ustalić w ciągu naszych badań, ale też tego, co jest wiadome, ale może niekoniecznie znane dla wszystkich mieszkańców naszego miasta. Ale nie będziemy się ograniczać do samej Brazylki, ponieważ wyjdziemy poza jej granice w stronę dzisiejszej dzielnicy Wygoda, żeby opowiedzieć trochę o miejscach, które są związane z życiem codziennym mieszkańców, wpływają na życie codzienne mieszkańców teraz i wpływały na życie codzienne mieszkańców w historii. Proszę. Generalnie, jeśli chodziło o sam temat Brazylki, to ludzie byli mocno zaintrygowani. Dla nich to był pierwszy moment, kiedy w ogóle zetknęli się z tą nazwą. Podobnie zresztą jak dla nas. Nie mieli w ogóle pojęcia, o co chodzi. I jakby kiedy my już trochę wsiąkliśmy w ten temat, to mieliśmy za zadanie wytłumaczyć w ogóle, o co chodzi z tym spacerem i o czym on będzie.
W tym momencie znajdujemy się na ulicy Fabrycznej i na niej zachowało się dużo zabytkowych domów jednorodzinnych z okresu przedwojennego. Z brzegu ulicy Fabrycznej, tutaj za państwem, ten większy drewniany dom przed wojną należał do oficera 42 Pułku Piechoty, nazywał się on Busłowski. Z opowieści tutejszych mieszkańców, dom, który znajdował się naprzeciwko, czyli tam pod numerem 52 za państwem, to był sklep. Sklep należący do rodziny Speichlerów i to był sklep wielobranżowy. Podzieliliśmy się obowiązkami i ja miałem za zadanie odkryć, skąd brała się nazwa tej dzielnicy i gdzie ona się znajdowała i też kto tu mieszkał, jakie obiekty znajdowały się w okolicy.
Budynek, na który teraz Państwo patrzą, to tak jak wspomniałam, budynek numer 6, obecnie po prostu budynek mieszkalny. Jego dzieje są związane z otwarciem linii kolejowej Białystok-Wołkowysk-Baranowicza, którą otworzono w grudniu 1886 roku. I teraz się odwrócimy, bo chciałabym opowiedzieć też o tym budynku. Również pełni obecnie funkcje mieszkalne i powstał przy końcu XIX wieku wraz z budową linii kolejowej i dworca. Jest on charakterystyczny dla carskiej zabudowy mieszkalnej, dworców kolejowych z przełomu XIX i XX wieku. Podobne zespoły powstały w Białowieży czy Kleszczelach.
Ja zajmowałam się z jednej strony takimi technicznymi rzeczami typu przygotowanie dokumentu, do którego zbieraliśmy informacje. Oprócz tego do mnie należało zadanie przygotowania informacji na temat obiektów z ulicy Traugutta, ale oprócz zbierania informacji mieliśmy też przyjemność uczestniczyć w warsztatach, które były zorganizowane w Muzeum Historycznym przez pana Dawida Kowalika, z których też dowiedzieliśmy się dużo ogólnie o tym, jak możemy wykorzystać fotografie, mapy do przygotowania właśnie czegoś w tym stylu.
Ale jeżeli będziecie chcieli na przykład umieścić skan mapy, części mapy, fotografii i tym podobne gdzieś, no nie wiem, w broszurce, w publikacji, no to zawsze trzeba mieć pozwolenie muzeum. Więc na to się podpisuje umowę licencyjną.
Udało nam się w ciągu naszych poszukiwań odnaleźć parę fotografii z tych miejsc. Są to fotografie przedwojenne i tuż powojenne. Jest to ulica Fabryczna, podwórka na tej ulicy. To są te fotografie. Myślę, ja się zajmowałem tym, co było na samym końcu tej trasy, tym kościołem, na którego schodach teraz jesteśmy, i dworcem Białystok Fabryczny. I to też w szukaniu informacji na ten temat jednym było znalezienie, jakby zdobycie samej wiedzy na temat tych obiektów, ale też połączenie ich w ciekawą historię, w historię do opowiedzenia dla ludzi, którą też można powiązać z samą Brazylką. Mówiąc o stacji Białystok Fabryczny, nie sposób nie wspomnieć o pewnej bardzo smutnej karcie w jego historii. W 1940 roku rozpoczęły się zorganizowane, systematyczne wywózki mieszkańców ziem wschodnich II Rzeczypospolitej na Sybir. Dotknęły one około 140 tysięcy naszych rodaków, obywateli II Rzeczypospolitej. Dla 20 tysięcy z tych ludzi ich droga na nieludzką ziemię rozpoczęła się właśnie w tym miejscu, na stacji Białystok Fabryczny. I o ich pamięci świadczy ten pomnik, który znajduje się w tym miejscu. Pomnik pamięci Sybiraków wywiezionych w głąb Rosji i do Kazachstanu, którego centralną część stanowi godło Polskiego Związku Sybiraków. Dla każdego z nas to jest, to może będzie trochę górnolotnie powiedziane, ale swego rodzaju misja, żeby przybliżyć tę historię w skali bardzo mocno lokalnej, nawet nie tyle, że w skali miasta, ale w skali osiedla i to niewielkiego osiedla, żeby ludzie po prostu dowiedzieli się trochę więcej o swoim otoczeniu, bo wydaje mi się, że po prostu warto. Mianowicie mamy dla Państwa drobny konkurs, nawet z nagrodami, ponieważ nasza uczelnia przygotowała drobne upominki i gadżety dla Państwa, które za chwilę się tutaj pojawią. Więc cóż, będziemy mogli sprawdzić, kto z Państwa uważnie słuchał.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Natomiast to, co jeszcze dla Państwa mamy, to pamiątkowe magnesy w podziękowaniu za udział w dzisiejszym spacerze, które też w tamtym miejscu można będzie odebrać. I tak jak wspomniałem wcześniej, naszym partnerem jest sieć kawiarni The White Bear Coffee, która przygotowała dla Państwa drobną promocję 1+1. Kupony też będą do odebrania dla każdego z Państwa. W tym momencie chcemy Państwu bardzo serdecznie podziękować za udział w spacerze. Była to dla nas olbrzymia przyjemność, że tak dużo Państwa się tutaj pojawiło. Naprawdę jesteśmy bardzo mile zaskoczeni. I na koniec możemy tylko zaprosić na kolejne inicjatywy organizowane przez koło, przez uniwersytet. Dziękujemy bardzo.